Witajcie. Pacyfik to najmniej dokładnie zbadany ocean z powodu jego ogromnej powierzchni. Kto wie, jakich tam jeszcze dokonamy odkryć. Dzisiaj opowiemy historię o marynarzach, którzy natknęli się na dziwne zjawisko, które omal nie pozbawiło ich życia. Obejrzyjcie do końca i sprawdźcie sami. Załoga tego statku płynęła na południe Pacyfiku i nikt z członków nie spodziewał się zobaczyć tak dziwnego zjawiska, które teraz widzicie na zdjęciu. Nie wybiegajmy jednak naprzód, zacznijmy od początku. Na oceanie panowała całkowita flauta, gdy kapitan wyszedł na pokład, żeby sprawdzić pogodę. Nagle na horyzoncie zauważył dziwne cienie. Gdy wezwał załogę, marynarze postanowili zbliżyć się do niezwykłego zjawiska. Większość z nich sądziła, że przed nimi znajduje się zwyczajny kawałek lądu, choć z daleka wyglądał on dość dziwnie. Gdy statek podpłynął bliżej, załoga była zaskoczona, ponieważ to wcale nie była mielizna. To, czego świadkami się stali, było naprawdę niezwykłe. Na powierzchni wody unosiła się olbrzymia ilość pumeksu. Z daleka przypominało to brzeg lądu. Ocean majestatycznie milczał. Niebo było zadziwiająco spokojne i jasne. Przepływały po nim maleńkie obłoczki. Nic nie zapowiadało nieszczęścia. Oczywiście kapitan i jego załoga chcieli z bliska przyjrzeć się dziwnemu zjawisku. Gdy upewnili się, że na gładkiej powierzchni wody rozciąga się pumeksowy dywan, kapitan zdecydował przez niego przepłynąć. Pumeks nie powinien wyrządzić statkowi szkody. Maleńkie skałki widać było aż po horyzont. Marynarze znaleźli się na środku dywanu, który zdawał się nie mieć końca, a wodę widać było tylko w kilwaterze. Pumeksu ciągle przybywało, więc kapitan kazał zwiększyć prędkość o kilka węzłów. Wreszcie statek wyrwał się z niezwykłej niewoli, jak się okazało w ostatniej chwili. Gdy tylko załoga wypłynęła na czyste wody, za ich plecami grzmotnęło przeraźliwie, jakby nagle zerwała się burza. Marynarze spojrzeli za siebie i ogromnie się przerazili. Woda, przez którą przepłynęli, zaczęła kipieć, a na powierzchnię wydobywały się języki ognia, jak gdyby coś z olbrzymią siłą postanowiło wyrwać się na powierzchnię i zamienić miejscami słońce, niebo, ląd i wodę. Niezwykłe widowisko było niczym innym jak wybuchem podziemnego wulkanu, a pumeks unoszący się na powierzchni wody kawałkami lawy. Członkowie załogi byli oszołomieni. Gdyby zatrzymali się nad jądrem podziemnego kataklizmu parę minut wcześniej, to właśnie żegnaliby się z życiem. Z daleka mogli tylko podziwiać szaleństwo natury i dziękować bogom za to, że zdołali wydostać się ze szponów nieuniknionej śmierci. Gdy rozwiał się dym rozpalonego powietrza, załoga zobaczyła nowy ląd, który dosłownie wyskoczył z dna oceanu. Wtedy marynarze zrozumieli, że na ich oczach miały miejsce narodziny wulkanicznej wyspy.
Teraz i wy widzieliście, jak powstają nowe lądy. Natura za każdym razem zadziwia nas coraz bardziej. Cóż może być wspanialszego niż obserwowanie dziwnych zjawisk na własne oczy? Jeśli zgadzacie się z nami, zostawcie lajka i zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia!